Następną grupą osób, które będą uprawnione do częściowej renty inwalidzkiej, będą osoby, które między dwadzieścia sześć a pięćdziesiąt procent mają niezdolność do pracy. I tutaj właśnie renta z tytułu częściowej niezdolności do pracy przysługuje osobom, które na podstawie kompleksowej oceny eksperckiej stwierdzono zdolność do aktywności na rynku pracy w przedziale dwadzieścia sześć do pięćdziesięciu procent. Renta z tytułu częściowej niezdolności do pracy przysługuje osobom, które mają zdolność i możliwość do aktywności na rynku pracy, ale limit dochodu zwolnionego z podatku od dochodów z tytułu zatrudnienia wynosi dwieście pięćdziesiąt tysięcy koron miesięcznie. Renta jest stała, ale w przypadku zmiany okoliczności można wnioskować o ponowną ocenę. Jest to dla każdego i tutaj właśnie renta, e, osób, e, przysługuje osobom, które mogą pracować w niepełnym wymiarze godzin na rynku pracy. No czasami tak jest, tak jak właśnie ktoś pisał mi komentarz, że nie ma oka. I dajmy na to właśnie taka osoba by mogła skorzystać z częściowej renty, ponieważ na przykład nie nadaje się do pracy na cały etat. I to po prostu jest bardzo indywidualne i ciekawe, jak oni do tego podejdą. E, także nie wiem, co o tym myśleć, co wy myślicie. Limit jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy koron, czyli tyle można dorobić. Pytanie jest, jak to się ma właśnie, jeżeli ktoś będzie miał dotację na przykład do mieszkania, e, jak to zaważy właśnie na całej wypłacie, czy to będzie miało faktycznie sens.